Zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdyby nagle zniknęli wszyscy mężczyźni? Kiedy kobiety obrażają się na mężczyzn, często chciałyby, żeby oni zniknęli, nie myśląc o konsekwencjach. Ale może rzeczywiście nie byłoby to takie straszne i bez mężczyzn rzeczywiście byłoby lepiej? Przecież współczesna kobieta opanowała wiele męskich zawodów, może jest w stanie opanować je wszystkie. Na przykład zawód górnika, ale czy kobietom chciałoby się zjeżdżać do kopalni? Pewnie nie, opracowałyby alternatywne źródła energii. A czy kobiety poradziłyby sobie z pracą ratowników albo strażaków? Mało znalazłoby się chętnych, ale za to kobiety stworzyłyby armię robotów ratowników. A czy kobiety wspinałyby się na słupy elektryczne, żeby naprawiać przewody? Czy zaczęłyby pracować jako elektromonterzy? A czy chciałoby się kobietom pracować jako drwale? A kto by oczyszczał lasy i miejskie parki ze starych, niebezpiecznych albo chorych drzew? Tak, tak. Automatyzacja procesów gospodarczych to typowo kobiece podejście. A kto by czyścił kanały i rury kanalizacyjne? A kto by miesiącami siedział na statku rybackim? Bez manikiuru? A czy kobiety umiałyby pilotować samoloty? Tak, z tym problemów by nie było. I bezmiar kosmosu kobiety również by chętnie opanowały, nie gorzej od mężczyzn. I nawet tirowcami mogłyby być. I robotnikami na platformie wiertniczej. I tam by sobie poradziły. I kaskaderkami by zostały? Cóż, chyba tak. A co by one zrobiły z przebudzonym instynktem macierzyńskim? Kto by pomagał z nim sobie poradzić? Bez mężczyzn kobiety pozbawiłyby się radości bycia w ciąży i karmienia dziecka. Bez mężczyzn nie miałoby sensu utrzymywanie pięknej figury do starości. Przecież nie miałyby się kto zachwycać i podziwiać wciąż pięknych figur. Po co będą potrzebne piękne ubrania, żeby się podobać samej sobie w lustrze? A nowe fryzury potrzebne? Kto będzie je obdarowywał biżuterią, kwiatami? To przecież takie nudne i smutne, samej sobie kupować kwiaty i biżuterię. A kto będzie popełniał dla nich szalone, romantyczne czyny? I kto będzie je rozśmieszać i nosić na rękach? Kto będzie je kochać przede wszystkim? Z kim będą oglądały romantyczne filmy i witały świt i starość? Kto będzie im śpiewał piosenki o miłości i wielbił? I komu będą mówiły o miłości? Też swojemu odbiciu? To może jednak nie warto, żeby kobiety życzyły sobie zniknięcia wszystkich mężczyzn? Przecież jeżeli znikną wszyscy mężczyźni, życie kobiet straci coś bardzo ważnego. A wy, dziewczyny? Chciałybyście pozbyć się mężczyzn na jeden dzień? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie o łapce w górę i o zasubskrybowaniu naszego kanału. Cześć!